Właśnie w tym momencie wystartował limitowany drop koszulek WrestleOne, właśnie tych koszulek, które już teraz możecie kupić na sklepie wrestlestore.pl, do którego link podany jest w opisie oraz w komentarzu przypiętym pod tym filmem. Składając zamówienie dzisiaj do godziny 23:59 i używając kodu OTC, kupicie tę koszulkę w promocyjnej cenie 99 zł. Koszulki oczywiście są limitowane, są tylko teraz przez określony czas i nigdy więcej ich już nie będzie. Drop potrwa do 10 lipca i wraz z tym dniem zakończy się także możliwość kupienia tej koszulki, także im szybciej, tym lepiej, tym bardziej, że właśnie teraz na start przygotowałem dla Was specjalną promocję. Serdecznie więc Was zapraszam do kupna tej koszulki i dołączenia do rodziny WrestleOne i bardzo, moi drodzy, Wam dziękuję za to, że jesteście razem ze mną i że wspólnie tworzymy ten projekt. A w dzisiejszym odcinku, jak już zauważyliście, temat Setha Rollinsa i zmiany planów, jeżeli chodzi o realizację walizki w jego wykonaniu. Dość dużo się nam podziało i właśnie o tym porozmawiamy w dzisiejszym odcinku. Oczywiście na początku chciałbym jeszcze podziękować użytkownikom Polski Generał, Celer Celi, Katu oraz Kubux.pl za wspieranie kanału na poziomie Hall of Fame, a także dziękuję Wam wszystkim za subskrybowanie kanału, ponieważ za chwilę wbijamy te upragnione 10 tysięcy subów. W komentarzach zapraszam Was do dyskusji na temat Setha Rollinsa i dajcie znać, na którym tytule chcielibyście, żeby zrealizował on walizkę, czy jest to mistrzostwo WWE, czy jest to mistrzostwo World Heavyweight. Zacznijmy od tego, co wydarzyło się na ostatniej gali Monday Night Raw, bo wydaje mi się, że dość mocno zmyliło to nas, jeśli chodzi o kierunek, który wydawało się, że Seth Rollins ma naprawdę już obrany. Miałem wrażenie naprawdę, że WWE bardzo mocno skupiło się z Sethem Rollinsem na mistrzostwie WWE i że to właśnie na tym mistrzostwie zostanie zrealizowana walizka. Swoją drogą walizka dostała nowy wygląd, została całkowicie odświeżona właśnie pod Setha Rollinsa w kolory czarny i złoty i naprawdę wygląda ona solidnie. Od samego początku mówiłem o tym, że Seth Rollins zrealizuje tą walizkę na Johnie Cenie, że ma to większy sens, żeby właśnie w tym kierunku WWE poszło z całą walizką Money in the Bank. I naprawdę tak uważałem do w zasadzie teraz, ponieważ przez to, że Rollins zainterweniował w segment Gunthera, mam przeczucie, że do realizacji walizki może dojść właśnie na Guntherze i już wam tłumaczę dlaczego. Wiemy dobrze, że John Cena na SummerSlam zawalczy z Codym Rhodesem. Mówiłem o tym, że na SummerSlam możemy dostać jakiś Triple Threat match bądź Fatal 4-Way match z udziałem właśnie czy samego CM Punka, który też we wczorajszym odcinku twierdziłem, że naprawdę ma sens, żeby dalej był angażowany w rywalizację z Ceną, już nie jeden na jednego, ale nawet Triple Threat match właśnie Cody Rhodes, John Cena i CM Punk ma naprawdę sens. W tym momencie jednak stawiamy dosłownie 100% na to, że Seth Rollins zrealizuje walizkę w tym właśnie oto starciu. Jak widać, WWE chyba nie do końca wie, jak chce tego cash-inu dokonać.
Chyba nie do końca mają te plany, które wydawać by się nam mogło już od dawna ponoć niby były gotowe. Albo faktycznie te plany były gotowe, ale to wszystko, co się działo, miało tylko i wyłącznie nas rozproszyć. Jak już mówiłem, ja uważałem, że Seth Rollins zrealizuje walizkę na mistrzostwie WWE i było to chyba najrozsądniejsze, najsensowniejsze właśnie na tamten czas, kiedy o tym mówiłem, bo wolałbym Setha Rollinsa z mistrzostwem WWE, czymś nowym, czymś, czego jeszcze nie widzieliśmy właśnie w takiej odsłonie, niżeli z mistrzostwem World Heavyweight po raz kolejny. Po wczorajszej interwencji w segment Gunthera na gali Monday Night Raw wydaje się, że WWE chyba może serio pójść w kierunku realizacji tej walizki na Guntherze. Już 12 lipca Gunther zawalczy z Goldbergiem właśnie o to złoto. Na gali Saturday Night's Main Event dojdzie do tego starcia, które tak naprawdę, jakby nie patrzeć, uratować może Seth Rollins. Uratować mam na myśli dlatego, ponieważ chyba nikt z nas nie chce wygranej Goldberga. Jeśli natomiast to Gunther wygra to starcie, to z kim miałby zawalczyć na SummerSlam? Odpowiedź na to pytanie, mam wrażenie, dała nam trochę ostatnia gala Monday Night Raw, gdzie doszło nie tyle co do samej konfrontacji bardziej słownej pomiędzy Guntherem a Sethem Rollinsem, a doszło do pewnej konfrontacji fizycznej pomiędzy CM Punkiem a Guntherem. Zarysowało mi trochę taki schemat tego, w którym kierunku WWE może pójść. Jeśli już w 100% wiemy, że dostaniemy rewanż John Cena, Cody Rhodes na SummerSlam i po prostu musimy się z tym pogodzić, to może faktycznie lepszym rozwiązaniem niż wrzucenie CM Punka właśnie do tego starcia na Triple Threat Match, co jak zresztą pokazało ostatni Raw, chyba CM Punk został od tego tematu całkowicie odcięty i skupił się znowu na Sethie Rollinsie, wydaje się być chyba lepszym rozwiązaniem. CM Punk, który popchnął Gunthera, odepchnął go, Gunther się przewrócił, może właśnie w tym kierunku pójść do rywalizacji z Guntherem. Załóżmy, że Gunther pokonuje Goldberga na Saturday Night's Main Event. I tak naprawdę jest to według mnie tylko jeden, jedyny scenariusz, który powinien mieć miejsce. Na tej samej gali Seth Rollins zawalczy z LA Knightem, więc wydaje się, że nie będzie on skupiony na realizacji walizki. Przez to też uważam, że sama realizacja będzie miała miejsce na SummerSlam i właśnie wtedy Rollins może zrealizować tę walizkę podczas jednego bądź drugiego dnia, w zależności w którym dniu dostaniemy tą walkę, właśnie na mistrzostwie World Heavyweight. Na tej gali możemy dostać starcie CM Punk kontra Gunther, bo już mały zarys tego, że takie starcie może mieć miejsce, dostaliśmy na ostatnim Raw. Mam tylko problem z tym, że w tym też momencie wygląda na to, że nie dostaniemy żadnej walki z Setha Rollinsa. Chyba lepiej byłoby też, aby do jakiejkolwiek jego walki doszło, tak samo jak było to na WrestleMania 31, gdzie zawalczył z Randy Ortonem i dopiero potem zrealizował walizkę, niżeli Rollins miałby nie dostać żadnej walki podczas tego weekendu SummerSlam. Jest to o tyle, uważam, zakręcone, że mam poczucie, że WWE po prostu nie wie, co z tym wszystkim zrobić. Realizacja walizki na mistrzostwie WWE miałaby sens, ale moim zdaniem największy sens miała właśnie podczas Night of Champions, co się już nie wydarzyło. Widać, że WWE bardzo mocno chce pójść w rywalizację CM Punk kontra Seth Rollins i jak zakładałem, to jeszcze będzie się długo nam ciągnęło. Mam więc dwa scenariusze. Pierwszy zakłada to, że Seth Rollins realizuje walizkę w starciu na SummerSlam pomiędzy Guntherem a CM Punkiem jeśli do takiej walki dojdzie. Drugi natomiast zakłada to, że Seth Rollins zdobędzie to mistrzostwo wcześniej i z CM Punkiem zawalczy na SummerSlam 1 na 1. Realniejszy wydaje się dla mnie być scenariusz pierwszy, natomiast nie mam pojęcia, jaką walkę i czy w ogóle wtedy walkę Seth Rollins dostałby na SummerSlam. Sama w sobie walka Seth Rollins CM Punk wydaje mi się, że może być odciągnięta nawet do czasu WrestleMania 42, gdzie tam dostalibyśmy ich walkę 1 na 1 o mistrzostwo World Heavyweight. Natomiast wciąż, gdzie w tym wszystkim Roman Reigns? W co Roman Reigns zostanie włączony po swoim powrocie, który, przypomnę, jeszcze się nie wydarzył? Tak, wiem, jest story Bloodline, mógłby właśnie w tym kierunku pójść Roman Reigns, natomiast umówmy się, on ma niewyjaśnione sprawy i z Sethem Rollinsem, i z CM Punkiem, i z samym Paulem Heymanem, który jest u boku Setha Rollinsa. Mam poczucie, że WWE chyba tak się zapędziło w ten róg, że sami nie wiedzą, co mogliby w tym momencie najlepszego z tym wszystkim zrobić. Zobaczcie, o ilu rzeczach ja powiedziałem w tym filmie i zdaję sobie sprawę nawet z tego, że pewnie i nie wy we wszystkim się połapaliście, bo ja sam naprawdę jak na to patrzę, to naprawdę idzie się łatwo pogubić. Co więc dalej dla Setha Rollinsa? Wydaje się, że ten kierunek został chyba nieco obrany. Rollins mówiący do Gunthera, że mając tą walizkę, mówił, że może ją zrealizować na każdym mistrzostwie. W ostatnich tygodniach Gunther mógł czuć się spokojnie, ponieważ Rollins w ogóle nie był na nim skupiony, skupił się na Cenie, co jak widać nie wyszło i teraz chyba obrał nowy cel. Pytanie tylko, czy dojdzie do cash-inu podczas walki Gunthera z Goldbergiem na Saturday Night's Main Event. Czy może jednak poczekamy z tym i na SummerSlam dostaniemy starcie Gunther kontra CM Punk, gdzie powiedzmy Punk pokona Gunthera i wtedy Rollins cashinuje walizkę. I jeśli do tego by doszło, w ten sam sposób możemy dostać samą walkę Seth Rollins kontra Roman Reigns na SummerSlam, co oczywiście zdejmie nasze oczy z tego, że Rollins może skupić się na cashinie tej walizki. Nie wiem jednak, czy nie lepiej byłoby poczekać z walką Roman Reigns kontra Seth Rollins właśnie do WrestleMania 42, natomiast sami widzicie, ile opcji z tego wszystkiego jest i w ilu różnych kierunkach można pójść, że WWE chyba naprawdę samo nie wie, co robi i ma z tym, uważam, duży problem. Wiecie, jest jeszcze opcja, w której to Gunther zawalczy z CM Punkiem o mistrzostwo World Heavyweight, ale na jednej z gali Monday Night Raw. Wtedy też mogłoby dojść do próby cash-inu właśnie podczas tej walki, gdzie powróciłby Roman Reigns, uniemożliwiłby zdobycie mistrzostwa Sethowi Rollinsowi i dwa pojedynki kreują nam się same na SummerSlam, czyli rewanż Gunther kontra CM Punk i Seth Rollins kontra Roman Reigns, ale naprawdę tu jest tyle różnych kombinacji, że ciężko jest finalnie postawić na jedną, więc i do tego też chciałbym zaprosić Was. Dajcie w komentarzach znać, jaką opcję Wy chcielibyście, aby miała miejsce. Czy chcielibyście, żeby Seth Rollins zrealizował tą walizkę na mistrzostwie WWE, czy na mistrzostwie World Heavyweight? No i jak widzicie tą sytuację, jeśli faktycznie Rollins pójdzie w cash-in na mistrzostwie World Heavyweight? Czy na SummerSlam powinniśmy dostać walkę CM Punk kontra Gunther i cash-in Setha Rollinsa właśnie tam, czy jednak powinno stać się to wcześniej i Seth Rollins powinien zawalczyć z CM Punkiem podczas największej gali lata? Gdzie jednak wtedy w tym wszystkim Roman Reigns i z kim on mógłby zawalczyć podczas tego wydarzenia? To wszystko, moi drodzy, jest sprawa otwarta i dajcie o tym znać w komentarzach, jak całą tą sytuację widzicie. Jedno jest pewne, WWE ma chyba duży problem z tym wszystkim jak walizka Money in the Bank ma zostać zrealizowana. Jeśli jednak nie i od początku mieli na to taki pomysł i chcieli tak bardzo nas zakręcić tym wszystkim, to czapki z głów. Przypominam, moi drodzy, jeszcze, że dostępne są już limitowane koszulki WrestleOne, które kupić możecie na sklepie wrestlestore.pl. Jest to oficjalny sklep WrestleOne i właśnie tam Was zapraszam. Używając kodu OTC do końca dnia dzisiejszego, do godziny 23:59 możecie kupić tą koszulkę w cenie 99 zł. Więcej informacji oczywiście znajdziecie na samym sklepie i tam Was w tym momencie odsyłam. Link znajduje się w opisie oraz w komentarzu przypiętym pod tym materiałem. Dziękuję za obejrzenie, trzymajcie się i do usłyszenia już jutro. Cześć!